Manu, co tu się stało?
Ja też się zastanawiam. Absolutnie wszystko jest zniszczone.
Gdzie my w ogóle jesteśmy?
Chyba jesteśmy w Kamerunie.
Nie ma tu żadnej żywej duszy, coś się chyba wciąż pali. To oznacza, że cokolwiek tu się stało, zdarzyło się niedawno.
Johnny, czy ty też słyszysz płacz?
Tak. Skąd on dobiega? Ktoś tu musi być. Wydaje mi się, że to stamtąd.
Hej, kim jesteś?
Nazywam się Jomo.
Powiedz mi, Jomo, co tu się stało?
Ci ludzie znowu przyszli, zniszczyli wszystko, splądrowali nasze domy i podpalili je.
Co? Ale dlaczego napadli właśnie na was?
Bo jesteśmy chrześcijanami.
Bo jesteście chrześcijanami? Czy Kamerun nie jest krajem chrześcijańskim? Dlaczego ktoś chce wam zrobić krzywdę?
Wielu ludzi jest chrześcijanami, ale Kamerun leży blisko Nigerii, a tam mieszkają islamiści, którzy nienawidzą chrześcijan. Od pewnego czasu coraz częściej przyjeżdżają do Kamerunu. Dlatego teraz chrześcijanie są tu prześladowani, mimo że jeszcze kilka lat temu żyliśmy w pokoju. A jak wyglądają te prześladowania, możecie zobaczyć na własne oczy.
Jeśli w Kamerunie kilka lat temu nie było prześladowań, to znaczy, że są kraje na świecie, gdzie prześladowania chrześcijan faktycznie się nasilają.
Tak, a Kamerun nie jest jedynym takim krajem. Na całym świecie są miejsca, gdzie chrześcijanie są traktowani coraz gorzej i takich krajów jest coraz więcej.
Na przykład inne kraje, które mają granice z Nigerią. Islamiści walczą o coraz większe wpływy.
Cieszę się, że w naszym kraju nie ma takich problemów.
Masz rację, Johnny. Ale Jomo, gdzie są inni ludzie?
Zdołali uciec. Chyba są teraz w obozie dla uchodźców.
Ale dlaczego nie poszedłeś z nimi? Nie możesz tu zostać sam.
Nie mogę znaleźć mojego brata. W tym chaosie zgubiliśmy rodziców. Schowałem się i widziałem, jak mój brat znika za tamtym murem. Ale teraz już go tam nie ma. Po prostu zniknął.
O nie, to straszne. Ale musi gdzieś być. Rozejrzyjmy się razem. Jak on się nazywa?
Ma na imię Niam, ma tylko 7 lat i naprawdę mam nadzieję, że nic mu się nie stało.
Na pewno go znajdziemy. Niam!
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 Gdzie jesteś, Niam? Pokaż się, to ja, twój brat.
Niam!
Niam!
Niam.
Niam, Niam, tu jesteś. Tak się o ciebie martwiłem. Gdzie byłeś?
Ja tylko chciałem zabrać moją Biblię. Wróciłem do domu, żeby jej poszukać i nagle wszyscy zniknęli.
Tak się cieszę, że nic ci się nie stało. Ale gdzie jest twoja Biblia?
Spaliła się. Przyszedłem za późno. Nie mogłem jej uratować. Jomo, możemy już iść do mamy i taty. Gdzie oni są?
Muszą być w jednym z obozów dla uchodźców. Chodźmy tam. Na pewno bardzo się martwią.
Idziemy z wami.
W takim razie chodźmy. Jesteśmy na miejscu.
Mamo, tato!
Super, rodzice dali mu nawet nową Biblię.
Wiesz, bez względu na to, jak bardzo ludzie tu cierpią, chrześcijanie trzymają się razem, a wiara ich jednoczy. Nieważne, w jakim kraju na świecie mieszkają.
To wspaniale. Jezus nigdy nie zawodzi. Nawet gdy wydaje się, że wszystko idzie nie tak.